Łapie za taboret.
O, siema Homuki. Jezus Maria! To ten prawdziwy Homuki? To jest ten prawdziwy Homuki? Co on Residenta na gitarze przechodzi? To jest ten prawdziwy Homuki? Nie mów! Ja nie mogę, Homuki! Ja nie mogę, dobra. Ty, Homuki przyszedł. Homuki przyszedł. Wy nie wiecie, kto to Homuki jest. Homuki, on umie Residenta na pamięć, on bierze Residenta od tyłu. Homuki. Homuki. Jezu, panie Pajdak, czy ty to widzisz? Homuki przyszedł. Teraz tak, Homuki. To już ci wszystko mówię, Homuki. Tutaj masz szafę, jak przyjedziesz, to tutaj twoje ubrania damy. Homuki, teraz tak. Tutaj, tu damy twoje gry, tu będziesz ze mną spał, Homuki. Tu będziesz ze mną spał i będziemy sobie razem Residenta przechodzić. Kurwa, wy nawet nie wiecie, Homuki.